Kuba. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z mechanizmów. Teraz mniej napytałem się, bo kiedyś miałem mało miejsca i teraz już nie mam i odinstalowałam ten świat. A dzisiaj będę już razem z wami to robił jakby. Ale przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału Kubzon zamłynny. I siema, i siemanko, zapomniałam powiedzieć, dobra, i siemanko. Polecam kanał Kubzon zamłynny, subskrybujcie, dobijam powoli 50 subskrypcji, to na nie było wielkim wyczynem, jakby to mogliście dobić. A dzisiaj będę już tu chciał zrobić taki fajny mechanizm. I ten mechanizm to będzie jak robię fajną, tajną bazę jakby. Ale ja przypominam, na 25 tysięcy wyświetleń. To już mamy ponad 10 tysięcy, nie no, 9 tam, 9, 8 tysięcy mamy. Dlatego jesteśmy coraz bliżej co każdy krok, co każdą minutę, godzinę. I ostatnio niedawno był filmik, już bardzo wolno nabija wyświetlenia, nie wiem czemu. Ale jak widzicie, jest czwartek. To jest niedługo się robi ten ale teraz są wakacje, może ktoś nie chce oglądać. Dlatego nagrałem ten odcineczek. Dzisiaj będę jeszcze jeden może odcineczek, ale już nie wiem. Dobra. No jest na 25 tysięcy wyświetleń, na 20 subskrypcji już robiliście 21, przekroczycie tą liczbę, za to bardzo dziękuję. Jest mega specjal, a już zaczynamy. Dobra. Pierwsza rzecz, którą trzeba do tego mechanizmu, to tak. Serio? Tu nie, tu nic. Aha, redstone, podstawa. Druga rzecz to będzie lepki tłok, przycisk, na pewno spowalniacz. Poczekaj, co tam jeszcze było? W tym jeszcze co było? Aha. Dobra, na pewno potrzebujemy ten bloczek jakby redstone'a. Więc nie jest tak bardzo jakoś skomplikowany. Myślę, że wam będzie całkiem fajny. Dobra, czyli tak. Po prostu chodzi w tym to. Mamy tu... Czekajcie, bo tu trzeba to przemyśleć jakoś dobrze. Dobrym myśleniem. Ja będę musiał znaleźć jakieś miejsce. Poczekajcie, bo tu nie jest tak łatwo sobie zrobić bazę. Czekajcie. Muszę zrobić tu. Tego tam będzie tu baza. W kolejnym odcinku. Dobra, tu... Dobra, po prostu zrobię to i potrzebuję takiego bloka. Dajmy ten. I on będzie tu przepchany.
Dobra, to jakoś tu ładną tą górę wyrównam. Bo to jakoś realistycznie wyglądało. Dobra, tak będzie. Po prostu tak. Robimy tu jakieś duże pomieszczonko. Takie trochę większe, żeby wiecie, było dużo miejsca. Chyba mi się odsunął przycisk. Aha, dobra. Nie. Zróbmy tu jakieś pomieszczenie. Na ile tam, na ile to niech tam będzie, ale muszę tu zrobić szybkie pomieszczonko. Dobra, tu tak. Pierwsza rzecz. Trzeba robić tak. Tu powiedzmy, że tu będzie przycisk, nie? Tu U. Tutaj przycisk. Jakie tam macie wy przyciski. Po prostu dajecie tu i potem trzeba dać ten tłok. Chodzi o to, że jak ten blok będzie zasilany przez to, to poczekajcie, poczekajcie, to przejdzie do tamtego cudenka. Proszę, a jak naciśniecie to, on popcha ten blok i ten blok już nie będzie zasilać się go i tam to się jakby wyłączy. Zaraz to zrobię. Czekajcie, tylko najpierw zanim to, muszę po prostu to dołączyć tu. Dobra, i mam to zrobione, już mam tu. Aha, co mi tu nie działa? Okej. Muszę zrobić tak. I zrobię tu. Dobra, i teraz tak. Pochodnie. Musimy zrobić tu mały jakby jak się nazywa? Przedłużacz. Troszkę tu nam jakoś. Potem to trzeba jakoś to ukryć. Kurde, jak to ukryć? Może tu będzie wejście, poczekajcie. Się to odkrywa i od razu się idzie. Poczekajcie, to tak nie może być. To musi być chyba gdzieś tu. Ha, dobra. Jednak to tak nie może być. Po prostu, patrzcie, tu dam przycisk. O. No tutaj po prostu nie może być. Tłumaczenia jeszcze wam na to nie będę za bardzo dawał. A potem wam to wytłumaczę. Ale dobra, po prostu to dam tu. Teraz przycisk powinien działać, jak tu coś będzie uruchamiać. Nie, poczekajcie, gdzie jest tu? A, okej, to dajmy to.
Ten przycisk. To musi być tu. To musi być tutaj, o. Podstawimy go tutaj. Ten przycisk nam jest niepotrzebny. Po prostu do tego podłączmy to, to. To mi zasila to, będzie mi to zasilać. Muszę zrobić chyba większe trochę pomieszczonko. Po prostu daję to tak, tak. Muszę zabrać. I po prostu teraz tak. Dajemy to tu. Tu. Dobra, przedłużamy to. Po prostu dobra, mamy tu jeszcze chyba jeden przedłużacz. Dobra, tak, jeszcze jeden. Ile chcecie, żeby było jak najłatwiej to wejść, po prostu tak mamy, widzicie. Jak widzicie, jest tu zamknięte to. Przejście, jak to? A po prostu chyba muszę tu postawić bloki. Czy jest zamknięte? A jak naciśniecie, co wyjdę stąd. Sorry za to. Naciśniecie ten przycisk, to wam się tu otwiera i można sobie wejść. Mega proste. To jest i po prostu może być jakieś wejście do bazy. Nie wiem, jak już wy sobie to już tam zaplanujecie, to zaplanujcie. No i takie coś. Ale to nie jest sam końcówka. O nie, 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 bo to nie jest takie łatwe. Tu jeszcze musi być oczywiście jakiś przycisk powrotny. On będzie po prostu... Albo to musi po prostu, żeby zasilał ten tłok. O, co tu na... No muszę przed nosem. Żeby zasilał ten tłok i po prostu ten tłok taką ten i po prostu tu wchodzicie i wchodzicie. Mechanizm jest bardzo łatwy i nie znam, większość osób na pewno by go umiało, ale ja, żeby to było takie bardziej fajnie, to jak jeszcze wyglądało i schowane, żeby nie mówił, no dobra, nie, ten przycisk widać. Powiedzmy wam tak i oj, go będzie trudno widać, zobaczycie. Może jak się bardziej, można bardziej się przyjść, to znajdziesz go. Nie będzie aż tak łatwo. Chociaż, dobra, chyba nie wiem, gdzie jest przycisk. Dobra, tu jest. Patrzę, po prostu zamienię ten przycisk tu. To całe dam tło, żeby o tak było. Żeby to nie było po prostu żadnego takiego niepodejrzenia, ale widoczne to, żeby to nie było, wiecie, to musi być skryte. Patrzcie. Dobra, trochę to widać. Ale można dać, nie wiem. Bardzo jest to ładnie, jest jakiś to najdziwniejszy, najbardziej skryty mechanizm, ale też nie jest naj... No, jak to idziesz... No dobra, bardzo fajnie.
Ale wiecie, to też sorry za to, że nie jest troszkę widoczne, ale może wiecie, to wiesz, bardziej jakoś ukryć. Ja przypomnę, wpadnijcie na kanał Kubzon, subskrybujcie. No i ja już będę kończył i na 25 tysięcy wyświetleń, 20 subskrypcji już przybliży jest mega special. Dzięki za 21 subskrypcji. I nasz bardziej by chciałem jeszcze dobić w tym miesiącu przynajmniej 50 subskrypcji, błagam. Nie, nawet możecie w tym roku dać, żeby było, bo nam i tak i tak to jest dla mnie dużo. Tego tu już robiłem ten przycisk. I ja już się z wami będę żegnał. Dobra. Ja już poczekajcie. Dobra. Ja już robię tylko szybkie cięcie. Słuchajcie, moi drodzy, ja już się będę z wami żegnał. Wpadajcie na mój kanał, Kubzon, subskrybujcie. Łapa w górę, bo jest bardzo ważna. A ja zrobię mega wycięcie, czyli przełączę sobie szybko na survival. Patrzcie. O, ja zapomniałam wam powiedzieć. Na tym świecie teraz będą, tylko na tym świecie będą różne mechanizmy. Tylko ogólnie dobra. Aha, i wpadajcie na mój kanał, Kuzen, dobijamy. Chcę dobić 50 subskrypcji. Powoli, powoli. I poczekaj, co ja tam jeszcze miałem do powiedzenia? Dobra, po prostu to wpiszę już. Game mode, game mode, survival, okej. Survival, dobra, game mode survival. Myślę, że umrę, ach nie. Oto, pa pa. Bye bye, bye bye.